Ciężki mecz, ciężki mecz, naprawdę Kraków nam postawił e, wysoko poprzeczkę.
Druga połowa moim zdaniem należała do nich. W pierwszej wydaje mi się, że my byliśmy lepsi.
Spodziewaliśmy się, że ten poziom będzie wysoki, lecz no nie aż tak.
Widać, że z każdej drużyny chłopaki są grają w jakimś klubie i że no dobrze grają, mają taktykę.
No przede wszystkim jest to integracja z kolegami właśnie ze szkoły, plus no fajny wyjazd.
Wygraliśmy trzy z czterech meczy, jakie mieliśmy do tej pory. To było bardzo, bardzo motywujące. Przemowa trenera, trener dobrą robotę odwalił w tym roku.
Było ciężko, bo ponieważ Opole grało cały czas długie piłki, z którymi musieliśmy cały czas się bronić, odbiegać do tyłu, było to bardzo wymagające, męczące bardzo. Dwa karne jednak przeważyły nad tym, że wygraliśmy i obrona naszego bramkarza.
Bramkarz naprawdę rewelacja dzisiaj.
Nasza młodzież fa- jest fantastycznie przygotowana do, do tych rozgrywek, z wielkimi emocjami, determinacją i przede wszystkim z takim duchem fair play podchodzi do każdego meczu.